Siemanko, z tej strony KryspinX, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy po raz kolejny na SpotlineMT2. Więc tak, zaczniemy może od EQ, jakie zdobyłem, ponieważ długo nie expiłem, bo jak widzieliście, grałem na postaciach od 75 levela, 7-5 levela doekspiłem, a potem już sobie po prostu zaczynałem PvP robić. Jakoś mnie tak wzięło, żeby surom expić, więc tak. Wiem, że te małe mnie biją, ale one mi nic nie ciągną, ponieważ nie wiem, czy mam dobre EQ po prostu, albo one tak sobie biją. Więc tak, zaczniemy od tego mieczyka, który zrobiłem z 15 minut temu. Średnie 40, wbudowany jest, jeśli go zrobimy, na plus 9, 20 potwora, 20 potworom i siadło mi jeszcze diabłom, orkom i krytyk. Tak, uzbierałem troszkę symboli, złotych kamieni. Kupiłem sobie pieczęć jaszczurki, może usiądę, zobaczycie wszyscy. O, i oczywiście mojego pecia. Ekstra peciu. Tak, ten mieczyk, z tego mieczyka jestem naprawdę bardzo zadowolony, bo bardzo mi się podoba ten mieczyk. Wiem, że on nie jest perfekt, przepraszam za tego Skype'a. Wiem, że on nie jest perfekt, ale dużo się z niego wali, po prostu to jest bardzo dobry mieczyk. Kupiłem sobie pedeki i kolega mi to dał odłamek diabła, <clears throat> ponieważ miałem na koncie 1000 SM, on się zapomniał i wszystkie moje SM-y wydał. Więc dał mi jeszcze takie z odłamki, chociaż jest chyba warty jeden za dwa symbole i olimpijską szkatułkę. Więc może pokażę, jak idzie exp. Tak, tutaj wskoczyło mi chyba z 13% 20. O, i to jest po prostu, <clears throat> przepraszam, ale gardło mnie troszkę boli. To jest na tym serwerze bardzo fajne, że na tej mapce dropią symbole złote, a jeden jest warty 10 bryłek, jak się nie mylę. Więc tak, może poszukamy tutaj jakiegoś większego spota. Tak, muszę schować peta. Na tej mapce expi się do levela 150. Więc tak, muszę jeszcze dzisiaj zakupić Hwanga, bo bez Hwanga to lipa troszkę. Ale super jest po prostu, bardzo mi się podoba gra na tym serwerze. Już gra na tym serwerze od roku ponad chyba. I zastanawiam się, czy nie kręcić gameplaya do levela 250, ale chyba tak zrobię. I tak.
Więc jeszcze tutaj dawno nie expiłem, bo robiłem postacie do PvP, więc nie ogarniam, gdzie są spoty. <clears throat> Przepraszam, ale poszukam jakiegoś. Może wy też coś się załapiecie tam, jeśli ktoś jest jeszcze taki zielony z tymi sprawami, to pokażę może, gdzie jest jakiś spot, <laughs> choć sam nie wiem, ale może coś się znajdzie. O, tutaj jest jakiś ciekawszy spocik taki. Tak, pieczęć jaszczurki. I od razu mówię, że jeśli jesteśmy na koniu, nie możemy mieć przywołanego peta. <clears throat> Tylko na jakiejś pieczęci siedzimy. Więc tak, może teraz weźmiemy się za expa do 125 levela, ponieważ na ten mieczyk muszę mieć 125.
The voices inside my head are taking over. They're telling me that my life is in danger. I'm scared that the silence won't come back forever. I believe this is my darkest hour. Over and over again, that this will be my end. I still have a long way to live. I'm begging you, begging you. I can't remember the last time that I said goodbye or that I even tried. I'm becoming afraid, it's already too late. I'm on my knees, please help me stay alive. I hope this isn't my last night, as I lose my mind and try to save my life. I'm becoming afraid, it's already too late. I'm on my knees, please help me stay alive. It's just too much to handle. I feel myself turn into stone. Desperate, with the voices linger. There's nothing left for me, please save my soul. I'm running out of time. I can feel the words crawling down my spine. I'm running out of time. I can't remember the last time that I said goodbye or that I even tried. I'm becoming afraid, it's already too late. I'm on my knees, please help me stay alive. I hope this isn't my last night, as I lose my mind and try to save my life. I'm becoming afraid, it's already too late. I'm on my knees, please help me stay alive.
Don't let me fade away, don't let me die today. Take my hand, I'll pray for you today. I beg to see another day, don't let me die.
Take my hand, don't let me fade away. Don't let me fade away, don't let me die today. Take my hand, I'll pray for you today. I beg to see another day, don't let me die today. Not today. I can't remember the last time that I said goodbye or that I even tried. I'm becoming afraid, it's already too late. I'm on my knees, please help me stay alive. I hope this isn't my last night, as I lose my mind and try to save my life. I'm becoming afraid, it's already too late. I'm on my knees, please help me stay alive.
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes. Caught in the undertow, just caught in the undertow. Every step that I take is another mistake to you. Caught in the undertow, just caught in the undertow. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you. Caught in the undertow, just caught in the undertow. And every step that I take is another mistake to you. Caught in the undertow, just caught in the undertow. And every second I waste is more than I can take.
Więc tak, dobiliśmy właśnie level 125. Wbiliśmy przy okazji zwierzakowi 10%. Tak, jeszcze nie powiedziałem w pierwszym odcinku chyba, czy tam w poradniku, jak zrobić EQ. Nie miałem okazji nawet, <clears throat> przepraszam, że nie da się, po pierwsze nie da się ściągnąć PDK, a po drugie nie da się chyba, kurczę, co ja miałem powiedzieć? Nie da się, nie wiem, dobra, mniejsza z tym. Więc tak, idziemy teraz do miasta.
Idziemy teraz do miasta i zrobimy sobie mieczyk na 125 plus 9. Kupujemy 3 niebieskie perły. Przepraszam, jeśli słyszycie jakieś głosy za drzwiami, to u mnie, ponieważ po prostu nie mam takich warunków jeszcze, żeby kurczę mieć tak na prywatność całkiem pokoju. Wchodzi mi mama czasami i muszę wtedy przerywać nagranie. Jeśli wam to bardzo przeszkadza, to przepraszam. Będę się starał to już no po prostu nie lekceważyć tego i po prostu wybierać sobie lepszy czas na nagrywanie. Po prostu teraz tak jest, tak już po... Właśnie teraz przerwałem, bo weszli mi do pokoiku, więc sorry. I robimy tak, teraz mieczyk na plus 9. Oj, wątpię, że mi siądzie, bo jest tylko 40% szans na to. Jak już mówiłem, będę wybierał lepszy czas na kręcenie filmików. Aj, kurde, będzie ciężko, żeby zrobić na plus 9. Po prostu masakra będzie. Dobra, wrzucę ten mieczyk. Tak, kupiłem sobie jeszcze strój boksera. Ciekawie wygląda, muszę powiedzieć. Fajnie bardzo. Wcześniej miałem strój piłkarza. Też całkiem przyzwoity. Kurczę, no nie mogę. Dobra. Mam nadzieję, że w końcu mi siądzie na plus 9. O, może takie klikanie. O, jest! Udało się. Więc tak, może... A nie, bo to jest 40, a jestem, kurde, no niestety z EQ do expa. Ale może mu tam uderzę go. Mam skilla na M, to idzie po prostu tak szybko exp, że ze skilla... No nie zdążyłem. No więc tak, będziemy kończyć chyba na tym. O, jeszcze tutaj jakiś biega. Nie, nie zdążę, dobra. Więc może będziemy kończyć na tym. Więc cześć, do następnego filmiku. Cześć.